Mi się telefon trzyma, powiem wam. Pogoda u mnie znakomita. Przestało padać, można wyjść na dwór. Tylko powiem wam, że jakieś muszki latają tutaj. Dajcie znać, jak sobie radzicie z tymi muszkami, czy u was nie ma muszków, czy też są. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle przyjdzie, czy nie. Za mną wywroteczka stoi, jak widać. Ty, tu komary są. Już komary, kurcze, gryzą. Zobaczymy, chwileczkę poczekamy, aż się zejdziecie. O, pierwsza łapka wpadła. To mi się podoba. Widać, że swój trafił na kanał. Czyżby Bary? Bary przeładował. No, bo na poprzednim live'iku Bary właśnie był, pisał, komentował. Teraz jedzie, to pewnie nie ma czasu pisać. Ale łapkę zostawił. To się nazywa gość. Jo, na budowę S dziesięć. O, to super, kurczę. A to komuś przewozić, czy swoją? Daleko już tam prace postępują? Co nieco widziałem na filmikach, że już nawet asfalt tam leją. Także dzieje się, dzieje się. O, tu jak ładnie przybywacie, już cztery osoby, to mi się podoba. Ale chyba wali znowu za granicę, bo nie piszą, tylko jedna osoba pisze, jedna osoba łapeczkę dała. Usługa, a widzisz, to pięknie. A daleko już tam z budową są? Pod Toruń sięgają, czy jeszcze nie? O, już belki ćwierkają elegancko. O, już mamy jedenaście osób, coś niesamowitego. Ładnie idą, o popatrz, to tak. To mówią, Chińczyki też ładnie z autostradą szli, a w pewnym momencie się zawinęli i skończyli, nie? Później długo stało. Radio Sport News, cześć, siema. Dzięki, również pozdrawiam. O, dwadzieścia sześć osób. A jak tam oglądaliście ostatnio moje filmiki? Dorzucam własnoręcznie stworzone pioseneczki, jak wam się widzą.
Mnie się najlepiej podoba ta z budowy garażu. Hit sezonu. Postaw se garaż. Coś niesamowitego, kurczę, ta pioseneczka. Kto jeszcze nie widział, zachęcam obejrzeć. Wpiszcie w tytuł Postaw se garaż i wam powinna wyskoczyć. No, u was też taka ładna pogoda? Przestało padać, wypogodziło się, wróbelki ćwierkają, ptaszki śpiewają. Niedługo srebrny przycisk zdobędziesz. O, ci powiem, do tego srebrnego już na koniec kampanii miało być niedługo, niedługo, a tu coś spowolniło ostatnie czasy. I nie wiem czemu, czyżby przez nowe ustawienia czy wytyczne YouTube'ka. Coś mi strasznie wszystko zwolniło. Tak już nie przybywa. Zasięgi nie te. I teraz próbuję z piosenkami wrzucać do filmów. Zobaczymy, jak one się tu przy ten <clears throat> zagnieżdżą, czy będzie potencjał na to, czy nie. Ale to tylko od was zależy, czy będziecie lajkować, komentować, udostępniać, czy będą wam się podobać, czy nie. No to też liczę na waszą pomoc, żebyście pisali w komentarzach. A i także jest nowa jeszcze ta udogodnienie na karcie społeczność. To wy możecie zaczynać pisać na mojej karcie społeczność, dawać różne tematy. Witam serdecznie. A B S. Do fryzjera, panie. O kurczę, A B S, ty tylko z tym fryzjerem, czyżbyś był fryzjerem? Ludzi nagarniasz? No czasem by trzeba było, bo ci powiem trochę faktycznie, może i przyrosłem. <clears throat> Trzeba przed sezonem przystrzyć się, nie? Ale powiem, o, jak słońce świeci, to bynajmniej w czachę nie smaży, nie? Anonymous, witam, o czym kanał? O burakach, kolego. Alan Szafarski, pozdrowisz? Pewnie, pozdrawiam Alana. Środek na zero, a boki niech <laughs> zostaną. O, A B S, to by było ciekawie. Dziś kurczę, my tu o fryzjerze od razu dziewięćdziesiąt osób na live'ie, nie? Także się dzieje, tylko łapeczek coś tak słabo dają. Kevin Wastola, Hal, nie wiem, co ty tam piszesz. Pisz po polsku, jak możesz.
A no mus mas. W jakich burakach? Dwuznacznie można to odebrać. No jak o jakich? O takich z pola, kurczę. Się sadzi, się obrabia, się wyrywa, takich na cukier, o. Widzisz. Tego mi brakowało na cukier. Kiedy pierwsza kampania? Kiedy była pierwsza kampania? O, ci powiem chyba z dwadzieścia lat temu. Jak zaczynałem kampanię, to na ładowarce wtedy ładowałem w takie czyszczarki, co za ciągnikiem się ciągało. A teraz po prostu transportuję buraczki, kurczę, z tego, spod maszyny na cukrownię. A już kampania pewnie niedługo ruszy, że już niebawem. A kiedy będzie w tym roku? No ci powiem szczerze, nie wiem jeszcze, ale gdzieś koło września. Także już parę miesięcy. Wakacje moment z letą, trzeba się brać za robotę, sprzęt przyszykować i gitara. Także będzie się działo, będą nowości. Artur, cześć. A B S, a teraz nie pracujesz? Teraz nagrywam filmiki i robię co nieco, ale nie w transporcie. To garyż, garażyk jakiś postawię z płyty warstwowej. Fajny wleciał też odcineczek z piosenką, zachęcam obejrzeć. Zatytułowany Postaw se garaż. Kurczę, idzie tak w rytm, że coś niesamowitego. To widać, dobrze się dorobiłeś na tych burakach. No widzisz, kurczę, buraki popłacają. Nie wiem, czy tylko nie garba czasami. No ale różnie to w życiu bywa, nie? No ale widzisz, kurczę, YouTube'ek, Facebook, TikToczek, to to wszystko idzie, nie? Ludzie oglądają, reklamy wyświetlają, to mi kaska na konto wpływa. Także dzieje się, dzieje się. Jest utrzymanie. Dawid Łysak, cześć.
Ale powiem wam, że skacze, kurczę. Raz sto osób, raz sześćdziesiąt. Czyżby przez przypadek na shortach wam się wyświetlał znowuż? Czy o co tu chodzi? O, już czterdzieści. A w żniwa nie wozisz zboża jakąś wię- większych gospodarzy? Nie, nie wożę. Ci powiem, nie mam za szczelnej łódki, tak żeby mi wszystko ziarko uciekło. Także na zboża się nie pcham. Wolę sobie posiedzieć, o, przed słoneczkiem, na słoneczku, poopalać się, wypocząć przed kampanią. Bo wiecie, na kampanii to jest, kurczę, ostra jazda. Nie ma zmiłuj. Trzeba zasuwać wtedy. Ale fajnie tak, kurczę, dawno live'ika nie prowadziłem. Fajnie tak z wami pogadać. No, powiem wam, że kurczę, komary czy meszki jakieś tu latają, jak wy se radzicie z tym? O, widzieliście, jak przeleciała mucha jakaś? Kurna, takie szybkie. Pracujesz w firmie czy jednoosobowa działalność gospodarcza? Jednoosobowa działalność gospodarcza. Także nie zatrudniam nikogo, sam jestem samowystarczalny, jak to się mówi. I działam. Zobaczcie, jakie ładne niebo. Coś niesamowitego, co? U was też tak ładnie? Piotrek Kozłowski, elo. Czym się zajmujesz? Kurczę, a ty pierwszy raz na moim kanale? Powiedz mi, weszłeś z karty short, czy przez przypadek? To już ci mówię, wożę buraczki do cukrowni. On jest szefem. Dokładnie. A widzisz, jesteś nowy, no tak. Kurczę, ostatnio bardzo dużo nowych osób się wyświetla, nie wiem czemu. To jak jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco, bo ciekawe filmiki są. I teraz ostatnio daję muzyczkę do filmików. Bardzo ciekawa. Ostatni filmik z garażyku. Postaw se garaż, ale ta muzyczka to wciągnie. A masz świnki lub bydło? Nie, nie mam świnek, nie mam bydła. Nie jestem gospodarzem.
Mam transport, ciężarówkę własną. Także powiem wam, że się dzieje, dzieje się. Elegancko. No, udostępniajcie jak możecie, lajkujcie. No, jak widzicie, do stu tysięcy już dużo subskrypcji nie brakuje. Także może w tym roku złot, nie złoty, tylko ten srebrny, czy jaki tam przycisk będzie od YouTube'ka. Teraz to niszczy rolnictwo. No, Piotrek ma rację. Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, jak to mówią. No tak. No ale ja jeszcze akurat wożę do Polski, bo Kruszwica to jeszcze polska cukrownia. Także dzieje się, dzieje się. A jak tam u was pogoda? Opowiadajcie, zobaczcie, jakie piękne niebo. Popadało. Teraz próbuję słonko się przebić, ale ma przez chmury bardzo ciężko. Ptaszki, wróbelki śpiewają, ćwierkają. Tak, Piotrek, mieszkam w Kujawsko-Pomorskim. Six pack, siema. A ty, Piotrek, też z Kujawsko-Pomorskiego? No, ci powiem, pomiędzy Włocławkiem a Toruniem. Do Włocławka mam jakieś trzydzieści kilometrów. Okolice Ciechocinka. No, wiem, gdzie jest Konin. No to kawałeczek ode mnie. U was też tam sieją buraczki? Też sieją. Kiedyś tam koło Konina byłem. Przejeżdżałem przez ten Konin.
Łowca przygód. A w co bawiło się w latach dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych? Ło, panie, to były zabawy. Gdzie tyś jesteś chyba z tych czasów, że pamiętasz. Artur Ustka, o, Ustka daleko, w Ustce byłem w wojsku. Do przysięgi. Także wiem, gdzie Ustka. A widzisz, u ciebie sprzedali. No tak, na tych mniejszych miejscowościach posprzedawali. Bo tu i było koło Dobrego i koło Brześcia Kujawskiego i też pozamykali, posprzedawali. No właśnie też słyszę, że kurczę, coraz mniej ludzi sieje te buraki. Ciekawe, co to będzie w tym roku. Może kampania będzie krótka, zwięzła i zobaczymy. No a widzisz, więcej ludzi kukurydzę sieje. No i ci powiem, że się wcale nie dziwię, jak ponoć cena za burak taka, a nie inna. Ludzie próbują wszystkiego, ale kurczę. A, ty z dwa tysiące dwunastego, nie wiesz, jak było w latach dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych. Nie te czasy. Wiem, że taniej było i tyle, no taniej. Ci powiem, i zabawy inne, i kurczę. A dzieciaków to się kurna latało, po bunkrach, nie po bunkrach, kurczę, po lasach. Coś było niesamowitego w tamtych czasach. Podchody, nie podchody, kurczę. A teraz, kurczę, każdy przy komputerze, telefon i w telefonie siedzi. Nie ma tej młodzieży. Kiedyś się łaziło, kurczę, noc, nie noc. To były czasy, kurczę.
Ale fajnie tak. Dawno live'ika nie prowadziłem. Fajnie se pogadać, zobaczyć, co tam u was słychać. No, kto nowy, zachęcam obejrzeć ostatnie odcinki, bo ciekawą muzyczkę do filmów dałem. Postaw se garaż, kurczę, to się robi hicior. Także zachęcam, obejrzyjcie, wysłuchajcie, zostawcie jakiś komentarz po sobie, dajcie łapeczkę. Piotrek, teraz na całą wieś to może jeden gospodarz ma kilka krów lub świń, a kiedyś to każdy Boże źle się dzieje. No, Piotrek, masz rację, kurczę. Giną te gospodarstwa w oczach. No ale ci powiem, nie tylko gospodarstwa giną. Inne rzeczy też, jak się dobrze rozejrzysz, to coraz gorzej się dzieje. Tyle osób, a dwie łapeczki, ja nie wiem. Już nie każę wam donate'ów wysyłać, kurczę, ale łapeczki moglibyście kliknąć. Ja tam mam trzynaście lat i czasem na konsoli gram, ale z kolegami bawimy się nadal. My to w dwadzieścia cztery minuty mamy pomysł na przygodę. O, i super łowca. I tak trzymać. O, jak pięknie mi się podoba. Cztery łapeczki. Wielkie dzięki. Piotrek, nie będę się tu wypowiadał, bo kurczę nie chcę, <clears throat> żeby cenzura tu tego live'ika nie zjadła, bo to nie o tym kanał jest. Także o, możesz Piotrek na karcie społecznościowej tam post napisać i wtedy jakoś się do tego ustosunkuję. No, bo nową funkcję YouTube'ek wprowadził, że widzowie mogą na karcie społeczność pisać posty, nie? Nie wiem, jak to się ma, bo nikt jeszcze żadnego posta nie napisał, nie zaczął. Także nie mam pojęcia, jak to się tam dzieje. Ale jest taka funkcja, że możecie zacząć pisać temat i, i post będzie szedł w świat. A chętnie bym to wypróbował, tą funkcję.
Gdzie ci będę kiwał, kurno, chyba źle rozumiesz. Widzę, ty Piotrek to jesteś cwany, algorytm chcesz obejść, co? Napisz posta. O, piesek szczeka, czyżby ktoś szedł, kurczę? Powiem wam, że coś się dzieje. Dobra, słuchajcie, dwadzieścia minut już leci live'ik, będę kończył, bo mi się później, kurczę, będzie długo przerabiał i zamulał internet. Także trzymajcie się do następnego razu. Zachęcam, oglądajcie filmik, kurczę, z piosenką o garażu. Postawię se garaż, czy jakoś tak tytuł brzmiał. Łapkujcie, udostępniajcie i komentujcie się. Także trzymajcie się do następnego razu. Pozdrawiam.